Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Among Usa. Dzisiaj będę go nagrywał z widzami z Discorda, moi drodzy. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w kolejnym odcinku, zapraszam na Discorda, Instagrama, generalnie na moje wszystkie social media, na drugi kanał również. Oprócz tego, moi drodzy, tysiąc pięćset łapek w górę i kolejny odcinek z Among Usa. Niekoniecznie tak jak dzisiaj, może jakiś inny, zobaczmy po prostu tysiąc pięćset łapek w górę równa się kolejny odcinek z Among Usa. I moi drodzy, dzisiaj będziemy nagrywali top model w Among Us. Jak to będzie wyglądało, no to zaraz się tego dowiecie, więc zostawcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale, ktoś tego nie robi, ponieważ lecimy po dwieście tysięcy subskrypcji. No a ja już wam nie będę przedłużał i zapraszam was do oglądania. O dobra, jestem impostorem, więc zaczynamy pierwszą rundę. E, więc tak, wszyscy chodźcie tutaj do góry.
Okej.
Zmutujcie się na Discordzie, ustawcie się w rządku, żebym nie mógł jakby przez przypadek zabić kogoś innego, nie? No i dobra. Zaczynamy tutaj, moi drodzy, pierwszy top model na kanale z Among Usa. Więc tak, mm, kto tutaj ma najmniej rzeczy na początku? Mm, co by tutaj, kogo by tutaj wywalić? Generalnie na przykład ten skin jest spoko, bo jakby pasuje kolorystycznie. Ten też jest na przykład spoko, ten również, tylko trochę nie pasuje ten mini crewmate, ale na razie okej. Następnie tak, tutaj typowa marchewka, niech będzie, tutaj też to w sumie pasuje. Nie pasują mi te dwa skiny, niebieski i brązowy, więc ja bym na początku wywalił w sumie niebieskiego, tak ta czapka jest taka średnia. Yy, następnie tak, kogo by tu wywalić oprócz oczywiście brązowego, który zaraz też padnie tutaj, niestety, przykro mi. Yy, dobra, zostało ile? Sześć osób, tak? Nie, siedem, siedem. Dobra, siedem osób zostało. No i tak, to myślę, że na razie zostanie. Te trzy, marchewka w sumie też. Paziu, Paziu mi jakoś nie pasuje, więc Paziu odpada. Teraz tak, może się tam wujek przysunąć trochę, żeby było obok siebie. Ciężki wybór, szczerze mówiąc, ale najmniej myślę, że marchewka w sumie. Tak naprawdę. Mimo że spoko, no to trochę mało tych dodatków. Ford Green, Guplos, kurczę pieczone, kogo by tutaj wyrzucić następnego? Dobra, ja bym wyrzucił Ford Greena teraz. Guplos czy Mała Panda? Guplos czy Mała Panda? Kto będzie miał trzecie miejsce? Ja myślę, że wyrzucę... Kurde, nie wiem, kogo bym <laughs> wyrzucił. Niech będzie, że...
Mała panda. Mała panda odpada, Guplos ma trzecie miejsce. Teraz będzie finał pomiędzy Alexusem i wujkiem, tylko na razie mam kill cooldown, więc nie mogę zabić Guplosa. Więc tak, Alexus czy wujek? Hmm, kurczę pieczone. Na razie sobie ich pokonajmy. Dobra, wujek czy Alexus, więc tak. Alexus generalnie ma spoko jakby dobrane też kolorystycznie, niekoniecznie bym może do koloru różowego dał akurat taki garnitur z czapką. Wujek też ma dobrane kolorystycznie, ale nie pasuje mi ten mini crewmate. U Alexusa bardziej to pasuje, więc Alexus wygrywa pierwszy top model z Among Us na kanale.
No więc ja oceniam.
Dobra, no to dawaj, my lecimy do góry. Jak Fort Green już tu był, nie mam pojęcia. Dobra, czyli Mikołajek, czyli marchewka
No to tak, Fort Green nie ma
No.
Szaku.
nic.
Szybki le... Szybki ten. Szybki telefon.
Marchewka Szaku ocenia, dobra.
Teraz tak, teraz tak. Małą pandę chyba. Albo, albo pazia.
Czemu mnie, jak tak pięknie wyglądam?
Hmm.
<laughs>
Dobra, to leci, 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 leci paziu.
Okej, top trzy jestem, nice w sumie.
Trzy, no.
Ale każdy tak kolorystycznie się dobrał.
O. Kolorystycznie, no.
No to kto odpada?
Ale, ale, ale sorry, mała panda.
Dobra, top dwa, czy uda mi się wygrać? Alexus versus ja, czy Alexus wygra, czy jednak ja? I...
No, ale jak to jest klimatycznie.
Aaaa, najgorzej. No i Alexus dwie rundy już ugrał, nice. Paziu, jaki Irokez, nie mogę.
Dobra.
Mikołajek oczywiście marchewka Szaku.
Dobra, trochę będzie trudno. No, każdy ma fajnego skina.
No.
Tutaj. Znaczy, no, Panda i tutaj Alexus mają takie kupowane skiny. Paziu też. I to się takie właśnie najbardziej podobają. Więc mało panda. Przykro mi. Naprawdę mi przykro, nie lubię tak.
Nie, mój brat, mojego brata zabiłeś, najgorzej.
<laughs> Przepraszam.
Dawaj dalej.
Dobra. Mm. Paziu trochę niekolorystycznie.
Jest top trzy. Jest git.
No, G G.
I czy będę top dwa, czy jednak nie?
Hmm.
Czy będę top jeden?
No, czekaj, jeszcze mam kill cooldown. Czekaj. Hmm. Dobra, Alexus.
Dobra, ty, może mi się jeszcze uda wygrać po raz pierwszy. Mikołajek czy ja?
Dobra.
I...
W sumie, no bo Mikołajek ma taki trochę słaby skin, taki klasyczny marchewka, nawet moja koleżanka taki ma. Panda, no tutaj się wyróżnia.
No. No.
No to G G Panda.
No to nice.
No nie uwierzycie, kto znowu jest impostorem.
To nieźle, chłopcy, z dwa razy pod rząd.
A chciałem tego skina wam pokazać. Mała panda.
Dobra. No ja nawet nie zmieniłem żadnego skina.
Żyjesz, mała panda? Idź.
Okej.
Kurde, panda to trochę słabo, bo jak nie zmieniłeś skina, to...
To odpadam?
Dobra.
Smutne.
Miko... Y, możecie mi powiedzieć, co Mikołajek i Paziu mają na sobie? Bo ja mam u nich puste skiny.
Mikołajek ma to samo co ty, a Paziu ma Irokeza.
Hmm. Dobra, wyobrażam to sobie.
To pokczamp.
No i Alexus.
Okej. Alexus odpadł.
Tutaj, no sorry.
To nieźle. Chyba ktoś tu Alexusa nie lubi, coś mi się tak wydaje.
Anioł ładny, ale tutaj... Co?
No normalnie plus jeden.
Ja nie lubię Alexusa? No.
No ale i tak odpadłeś, więc lipa byku. Dobra, top trzy, które będę miał miejsce.
Hmm.
Uwaga, uwaga. W sumie mała panda trochę teraz pasuje pod tego banana.
Uwaga, uwaga, bo będziesz... Wiesz, co będziesz miał, prawda?
Nie, dlaczego? Najgorzej. Dobra, kto to ugra?
I wiesz co? Wiesz, co teraz zrobię?
Mała panda czy Mikołajek?
Już myślałem, że to jest ustawione, żeby panda wygrywał.
Mała panda czy Mikołajek? Uwaga i...
Mała panda, czy Mikołajek, Thunderdam.
Zaraz będzie kill cooldown skończony.
I teraz patrzcie na to, patrzcie.
No i gratulacje dla małej pandy, ale w sumie spoko, bo pasowało.
Mała panda. Mała panda, ponieważ to bardzo fajne. Mam bardzo fajne skiny.
No, w sumie pasowało.
Ja. <clears throat> For green.
Jak ty jesteś już trzy razy, też tak chcę. Ja raz byłem dopiero.
No fart, fart. Kurczę, w ogóle ja tak, ja tak lubię być impostorem, bo ja się boję, że nie będę miał pierwszego miejsca.
Alexus, skąd ty masz jakieś lampki w ogóle?
No dobra, mm, lecimy.
Ja jeszcze takich...
Napiszę ci na P V.
Ja nawet takich lampek jeszcze nie widziałem X D w tej grze.
Dobra. Alexus, no świątecznie, świątecznie, fajnie. Tutaj, tutaj panda.
Może to zostały dodane niedawno, nie wiem.
Panda takie zielone, też jakaś choinka. Fajne, fajne.
No.
Patrz, to taki cowboy.
No.
Daleki dziki zachód. Mała panda, tutaj <laughs> zdecydowanie nawiązane do tych czasów, ale trochę mi się nie podoba, że tutaj nie masz czapeczki.
Dokładnie. Dokładnie.
Ja zawsze lubię, gdy ludzie mają czapeczki, ale tutaj mi się nie podoba kolorystyka.
Dobra. Top cztery.
Tam, no, no kwiatek był. To cztery już ma panda. I teraz niestety... No kurczę, trudny wybór, ale dobra, wezmę Paziego.
Okej. Top trzy. Nie jest źle, nie jest źle.
Top trzy, top trzy.
Alexus, mała panda i ja.
Tutaj...
Co tutaj będzie?
Dobra, panda, sorki.
Nie. Zginąłem. Dobra. Kto wygra? Alexus czy mała panda?
Dobra, no i tutaj mała panda Alexus, mała panda Alexus. Ale nie trzymajcie się blisko, bo jeszcze kogoś innego zabiję.
Alexus czy mała panda? Uwaga, uwaga.
Mm.
I wygrywa Alexus.
Alexus.
Alexus już wygrał chyba trzy razy. Dobra mordeczki, więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale. Zapraszam na Discorda, bo jest naprawdę mało osób aktywnych, które mogłyby wziąć udział właśnie w tym odcinku. Jak widzieliście, no to im więcej tych rund graliśmy, tym mniej już tych osób było, więc wbijajcie na mojego Discorda, link będzie oczywiście podany w opisie. Oprócz tego zapraszam również na mojego Instagrama oraz drugi kanał. Wbijajcie. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!